Siema widzowie, ja jestem Woj3ex, a dziś kolejny odcinek na tym kanale. Ogólnie pierwszy odcinek fajnie się przyjął, było dużo wyświetleń, jak po przerwie i zmianie kontentu, a było ich dokładnie chyba 24 w momencie, w którym to nagrywam. Dziś kolejny epizod z tej jakże cudownej gry, jaką jest FIFA. I w ogóle popatrzcie, jaki fajny jest ten junior, którego jak ktoś nie był na live, to ogólnie znaleźli, taki junior nam się trafił. Spróbujemy nim zagrać na skrzydle. W sumie ma 65 overalla, więc spoko nawet. Potrafi kopnąć piłkę. A więc tak, ogólnie które jest Crawley Town. Wiadomo, my chcemy awansować w tym sezonie. Crawley jest gdzieś wysoko. Chyba. Chyba są wysoko. Tak, na 5. miejscu. Ale tak, ogólnie przesymulujemy sobie, myślę, że te wszystkie mecze. I zagramy sobie mecz z na przykład Barrow lub którymś z zespołów. Chyba że będzie mecz pucharowy z jakąś inną drużyną, to wtedy zagramy z tą inną drużyną. Ogólnie pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, łapkujcie, komentujcie, a my wygrywamy 3-0, co jest dobrą zasługą i wysoką naszego zespołu. I cieszy mnie to, że wygrywamy to spotkanie. O, tutaj nasz menadżer West. Wierzę w naszych młodych piłkarzy. Zbierasz co zasiejesz. Small naprawdę zaimponował. I napiszę, że może grać jako <laughs> prawy skrzydłowy. Ogólnie widzowie, ja go jeszcze rozwinę fajnie. Ja go jeszcze widzowie rozwinę, zobaczycie. On jeszcze będzie śmigał. Gramy teraz z Swindon. Więc to nie będzie łatwy mecz na pewno. Gramy u siebie w sumie, więc liczę na 3 punkty. Minimum punkt musi być. Oj, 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 oj. Williams. Williams strzela i pozbawia nas marzeń tak naprawdę.
Brak pewności siebie. Napiszmy, czy powiedzmy, ponoszę całą odpowiedzialność i to nie był nasz dzień. Więc teraz tak. Ogólnie tu się nagrywa. Gramy z Rochdale. Myślę, że ten mecz można przesymulować, bo nie opłaca chyba nam się grać tego spotkania. Ogólnie dajmy tutaj Stamenika, może. A może jednak nie. Mamy jeszcze Valakriego. To jest Bullock i inni. Tu jeszcze jest Murphy, ale on nie jest za dobry. Więc pora ten mecz wygrać. Panowie, liczą się tylko 3 punkty i wygrywamy to spotkanie po w sumie ciężkiej batalii z przeciwnikiem. 2-1 na wyjeździe. No, ale mamy 3 punkty, co jest bardzo ważne. Ogólnie zapraszam Was na Twitcha, na Instagrama, a także na Discorda, gdzie są, tak, priorytetowe wiadomości co do odcinków, co do streamów i czasami sobie piszemy z widzami, więc zapraszam. A teraz kolejny mecz wygrywamy. Small strzela bramkę. O, Emirates FA Cup. Myślę, że ten mecz sobie zagramy. To jest ciekawy mecz. A, i jeszcze mamy comiesięczny raport. Tutaj nie ma za dobrych wieści. Więc widzowie, ogólnie zostajemy chyba na zawodowcu jeszcze na ten odcinek. I co? Ogólnie stroi nie zmieniamy, chyba że im damy jakieś inne, może mają. Bo trochę... Oj, sorry. Nie wybór <laughs> strony, tylko oczywiście zmień strój. O, idealnie. Mają fajne stroje. Te podobają mi się nawet. I tak mamy ładniejsze. Ale cii. Dobra, przetestujemy tego bramkarza naszego na prawym skrzydle. Na prawej flance.
I Taylor West. Niezłe ma te strzały, 68. Patrzcie, jak ładnie kopnął. Dobra. I startujemy, widzowie, startujemy. Wychodzą już nasi zawodnicy. Nie znam sędziów. Ależ emocje, ależ emocje. Emocje jak na grzybach tak naprawdę. Ej, fajne... Aj, zaspałem. Kurde. Widzowie, no nieźle. Ogólnie tutaj mamy wyjściową jedenastkę przeciwników, ale pomijmy to. Jak Small strzeli hat-tricka, to będzie na miniaturce na pewno. Ale to nie będzie łatwy mecz. Ja to widzowie wiem, wy to może wiecie. O kurde, i Small. Co broni? Jak on to wyjął w ogóle? Jaka obrona. Widzowie, ładnie, ładnie to wybronił. Dobra. I teraz ajajaj, wpytę za mocno. Dobra. Jak oni się rozjeżdżają. Widzowie, tu chyba trzeba taktykę trochę poustawiać. Taktykę meczową, ale Rutherford nie zagrał za dobrze tej piłki. Ogólnie widzowie trochę gram tak. Ja nie umiem grać z botem, to od razu mówię. W Division Rivals jestem w drugiej lidze. I ogrywam tam niektórych graczy. Tak, wyrównane są statystyki tam moje. Neile. McCoat. Teraz zarąbiste podanie. Small z bramką. Ładnie. Ogólnie, jak już wiecie, mam drugi kanał, na który was serdecznie zapraszam. Link macie w opisie. I co? Tam ogólnie filmy również raz w tygodniu. Tak, pisałem na Discordzie, jak ktoś jest na Discordzie, to wie, że teraz filmy są raz w tygodniu na obu kanałach. Zobaczymy, ile wytrzymam. Mam nadzieję, że dość długo. Dobra, tylko nie stracić, widzowie. Tylko teraz nie stracić i będzie dobrze.
O kurde. Wow! Ale to był dobry strzał. Już biegnie nasz West. Nasz bramkarz, można powiedzieć. I Small! On jest potężny. On jest potęgą, widzowie. On jest potęgą. Zapisz zrzut ekranu. Będzie na miniaturkę. Nie no, Small jest cudownym. Cudownym grajkiem. I jak utrzyma formę i będzie naszym najlepszym strzelcem. Ale Marinowicz zepsuł troszkę. Ja chcę to jeszcze raz obejrzeć. Ale wydaje mi się, że mógł tutaj się bardziej postarać. No, mógł na długim bardziej stanąć. On za bardzo na krótki słupek poszedł. I ja też trochę w obronie zawaliłem, ale meczycho. Meczycho przez duże M, widzowie. Dobra. Teraz panowie odbiór. Nie bawcie się w Harry'ego Maguire. Okej, ładnie. Fraser. Dobra, na szczęście to Neile zdążył przyjąć. I uwaga. McCoat. Ogólnie jak nie oglądaliście pierwszego odcinka z tej serii, to zapraszam do nadrobienia. Działo się w sumie, no trochę się działo, więc zapraszam bardzo serdecznie. I uwaga, czy będzie teraz bramka kolejna? Nie, ale było blisko, więc lecimy z tą akcją. Teraz tutaj musimy powstrzymać atak przeciwnika. Tutaj troszeczkę za... Aj! Kurde, kurde, kurde. Ale blisko było. Dobrze, Clark. Ogólnie widzowie, jakby ten nasz któryś zawodnik został królem strzelców lub królem asyst, to będzie go bardzo ciężko zatrzymać w klubie, jeśli przyjdzie jakaś oferta z wyższej ligi. To dlatego, że... O, mamy, chociaż przeważamy. A to dlatego, że po prostu często zawodnicy chcą się rozwijać, a nie stać w miejscu, tak. Więc no, sorry, ale coś mi się ziewa. O, popatrzcie. Ale on ma 5 na 5. No, jest to niezły bramkarz. Niezły bramkarz. Naprawdę. Bo chyba wam go nie pokazywałem. Pewnie na live'ie. Nie pamiętam, czy w poprzednim odcinku, ale okej. Dobra. I teraz wystartowaliśmy z drugą połową. West przejmuje. A! Dobrze, Marin. O, stoimy tam. Stoi tam nasz Janusz Mikaszewski.
West, Marin. Ajajajaj. Co zrobił teraz, widzowie? Czemu on nie podał do kolegi z zespołu? O kurde. O kurde. Ja przygotuję te transfery poza odcinkiem jakieś. I Small, czy to będzie hat-trick? Watson nie pozwala jak na razie strzelić hat-tricka Smallowi. Small jak na razie z dubletem tylko. Ale myślę, że się rozkręci, widzowie. Myślę, że się rozkręci. A to za sprawą tego, że... No nie teraz, nie teraz, widzowie, nie teraz. Ogólnie taki piękny montaż macie od Edzziego. Jak coś, link, macie kanał tutaj w opisie i nie tylko. Także będziecie mieć na końcowym ekranie jego kanał, więc możecie wbić, zostawić suba, łapkę w górę. Edzzi głównie nagrywa Minecrafta, a u mnie wiecie, że nastąpiła zmiana kontentu. O kurde, ale Marinowicz teraz obronił. Brawo, aha, aha, brawo Fraser. Ogólnie pasowałoby jakieś zmiany zrobić, żeby... Kurde. Dziwnie się gra tym składem. Dobrze. I Rutherford przejmuje. I teraz podanie do Smola. Small. Small! Lo. Ależ było teraz blisko. I kolejny raz piąstkuje Watson. Czy jakoś tak. Ale się ta piłka mu odbiła przed nim. Yeah, dobra. Potrzeba zmian. Rutherford zejdzie. A, Rutherford. Sorry, Stamenik wejdzie. Okej. Więc teraz myślę, że z górki. Chociaż końcówki nigdy nie są łatwe. Ale teraz West. West. Ale uderzył to. No, nie do końca, nie do końca. Tak nie do końca. Oj, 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 oj. Panie sędzio, nie chciałem. Ja nie chciałem, panie sędzio. Proszę tam mnie nie karać, jak coś to żółtą kartką. Ale teraz się to może źle skończyć. Brawo, Fraser. I wybij to. Dobrze, jak najdalej. I teraz laga na Smola by się przydała. Ale no nie, nie zrobiłem. Ej! No. Pan sędzia mógł się trochę inaczej ubrać. No ale cóż, nie ubrał się inaczej. I chyba zmian nie zrobimy. Niestety. Chyba, że tutaj jakoś... Nie! Nie! Co się tu stanęło? Ja! Oni obili poprzeczkę. Ale to był mecz teraz. Ja! Ale końcówka. O kurde, widzowie. To było potężne. Okej, więc jesteśmy. Jesteśmy my. Cali na różowo. Możemy wygrać. Napiszmy, że możemy wygrać. Small naprawdę zaimponował. Jest gwiazdą zespołu. Co ważne. To jest nasza gwiazdeczka. A, no i ogólnie już nie możemy więcej zagrać meczy. Fajnie by było, jakbyśmy z Colchester wygrali.
Chociaż i tak w Papa John's Trophy Cup, jakoś tak. Awansuje tylko jedna drużyna, więc no wiadomo. EFL Trophy. No i remisujemy 0-0. To jest niezłym wynikiem, jakby nie mówiąc. Dobra, koniec zawieszenia i uwaga, czeka nas teraz mecz z Tranmere. Nie wiem, co to jest za zespół. Ogólnie fajnie stroje dobrało, nie? Białe i białe. Po prostu cudowne dobranie strojów. Okej, ja myślę, że tutaj mogą zagrać tak, panowie. Tylko żeby wygrali. A i remis. Small nie strzelił karnego. A McCowatt nam daje wyrównanie w 90 minucie dopiero. Więc no, ale utrzymujemy się na tym miejscu czwartym. Jak na razie. Gramy teraz z kim? Z Leyton Orients. No, nie są to łatwi przeciwnicy, tak, w sumie większość. Następnym razem wygramy, panie Morgan. A, okej. Tego po prostu nie interesuje nic. Dobra. Więc Small, West tutaj na prawym skrzydełku. I wygrywamy McCowatt z bramką. McCowatt się odpalił, widzowie. Szczerze, to ten mecz mogłem sobie jeden do zagrania zostawić na właśnie Mansfield Town. Ale okej. Remisujemy, co ciekawe, więc jest nawet dobrze. Muszę przyznać, że jest nawet dobrze. I teraz jeszcze mecz z Barrow nas czeka, a to chyba to już będzie na kolejnym odcineczku. Chociaż zajdziemy sobie gdzieś tutaj do połowy, może do tego, po meczu pucharowym. Albo przed meczem pucharowym, widzowie. Zakończymy ten odcinek. A teraz czeka nas mecz z Barrow. Nie wiem, które nawet miejsce oni mają, ale okej. Ogólnie coś się zepsuł obraz. Ale tak jest właśnie w karierze, że po prostu wyciemnia się i rozjaśnia. Nie wiem, jak to się nazywa. O kurde, 2-2 z Barrow. Heikkinen, czyli obrońca, strzela bramkę. Heikkinen to jest chyba obrońca środkowy. I wszedł na prawe skrzydło. No dziwne, dziwne. Okej, mamy mecz z Salford. I tutaj mamy co? Raporty na pewno. Które z nóg mnie nie zwaliły. O, może ten? No nie do końca, nie do końca, widzowie, nie do końca. O, Aleksander Hogg. On może być świetnym zawodnikiem. I ma na pewno, ma duży potencjał, więc no, następnym razem wygramy, panie Morgan. To, że możesz być naszą legendą, to nie znaczy, że już nią jesteś, panie Morgan. Ogólnie chciałbym wypożyczyć Javiego, ale pewnie się nie uda niestety. Tak to właśnie jest tutaj i pan Hogg ma 65 punktów overalla. Co jest naprawdę fajnym wynikiem. Damy SPO, wiadomo, family friendly, ale naprawdę w takiej karierze zawodnik warty 2 200 000 to jest zarąbisty wynik, widzowie. I teraz czeka nas mecz z Salford. Wiecie co, nie dam tamtym gościom szansy, a to dlatego, że po prostu po co? O kurde, Lamnie strzelił karnego, Small strzelił bramkę, ale odpadamy, odpadamy. Small nie poradził sobie, no, nie poradził sobie teraz tak bardzo dobrze jak w poprzednim spotkaniu, które graliśmy. No ale cóż, mamy czwarte miejsce w tabeli i skupmy się po prostu na grze, tak? Na grze się skupmy, żeby awansować. O, wygrywamy 2-1 i ogólnie kolejny miesiąc to jest okienko transferowe, w którym może dokonamy jakiegoś transferu, kto wie. Ja jeszcze wam nic nie mówię, jakie mam plany, ale na pewno tracimy punkt do drugiego miejsca i fajnie by było wygrać teraz z Bradford, by po prostu zbliżyć się do podium, tak? I być na tym podium. I wygrywamy, proszę państwa, Small, West i Valakari daje nam zwycięstwo w 86 minucie. Dziękujemy. To on może być... Ta drużyna to są świetni zawodnicy, naprawdę. Naprawdę, ta drużyna jest świetna. I my zajmujemy aktualnie drugie miejsce. Fajnie by było wygrać z Harrogate. Harrogate, jakoś tak się ich czyta. Wymawia ich nazwę. Hog gotowy. O, patrzcie, jak fajnie nasz menedżer wygląda. <laughs> O kurde. Dobra. Więc pora teraz Hogowi zmienić pozycję i zobaczmy jego overall. 69 punktów overalla. Co tu się dzieje najlepszego? Dajmy mu rzuty karne, popracujemy nad jego rzutami karnymi i tu jest Gilbert. I to rola dla ciebie. Dobra, tutaj mamy ryzyko utraty Lucas Sharp i tutaj Jones, Charlie Jones, którego wygryzie zaraz ze składu młody, perspektywistyczny nasz zawodnik. Wychowanek, co najlepsze naszego klubu. Jest wychowankiem, możemy go zaliczyć jako wychowanka. Więc to pora wziąć chyba tego młodziutkiego zawodnika, bo zasługuje na grę w pierwszym zespole. Więc bierzemy bez zastanowienia, a on powinien się cieszyć, że dostaje od nas tak dużo zaufania. Więc tak, kto by tutaj mógł wylecieć? Murphy. Murphy niestety wylatuje z zespołu. Mamy Blocka i tutaj wlatuje Hogg za Niele. Niele, jakoś tak się go czyta, nie wiem. Nie znam się.
I uwaga, teraz pora przesymulować ten przedostatni chyba mecz. Albo przedprzedostatni. Nie wiem, ile tego jest. 4-0 aż. Alcho, Small, Coat, Jones. Ogólnie, czekajcie, ten młody jak się nazywał? Hog. On 7-6 oceny. Więc całkiem niezła ocena. Według mnie. Myślę, że jest jeszcze parę tutaj, jak to się mówi, jest tutaj parę, zaciąłem się, weź to jakoś fajnie tutaj zmontuj. To zacięcie, tak nie? Takie jakieś te myślenie czy coś daj. <coughs> Dobra. No po prostu ma szansę, trzeba poprawić parę aspektów u niego i będzie naprawdę naszą gwiazdą. 3-0 teraz pokonujemy Bristol. Jones, McCoat i Small. Więc kolejne gole McCoata i Smalla, co jest świetnym wynikiem, widzowie. To jest bardzo dobry wynik. A my zajmujemy nadal drugą lokatę z stratą 2 punktów do lidera, a także mamy przewagę 4 punktów nad trzecim miejscem. Lecz ta przewaga teraz może się skruszyć tylko do 2 punktów jakoś, ale mam nadzieję, że jednak utrzymamy tą przewagę. Tak, 4 punkty przewagi nadal, a tutaj jest strasznie ciasno. My jeszcze możemy awansować z pierwszego miejsca, ale teraz widzowie wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, do usłyszenia. Widzimy się już za tydzień, więc trzymajcie się, do usłyszenia i siema! Pamiętajcie, subujcie, łapkujcie, komentujcie i sprawdźcie opis.
Both your hands in the holes of my sweater.